Anioł, anioł. Miłość czyni rzeczy niezwykłe. Przywraca do życia, prowadzi dalej niż sądzisz, że dojść możesz. Tworzy w tobie nowe obrazy wielowymiarowe. W nich jest wszystko, czego ci trzeba. Splotły się przecież ze sobą myśli, uczucia czyste, z tym, co takie drogocenne, złote, rozświetlone, srebrzyste, co jest ziemią i niebem w tobie. One splotły się, wytarły łzę, przyniosły diament do każdej cząstki ciebie. Przyniosły światło, które daje siłę do życia. Śpiewa w tobie to wszystko w aureoli magii miłowania. Wiruje, przemieszcza się, pulsuje, dźwięczy. Miłość swemu życiu dana, swojemu sercu. Myśli, które do przyszłości biegną, uczucia, które święte dla ciebie. Wszystko w obłoku twojej dobroci, szacunku do siebie. Wszystko napojone nadzieją i siłą budowania dalej, wciąż swej własnej struktury, przekazywania tego, co masz w obfitości każdemu, kto będzie tego pragnął, do dania. To jest magia miłości. Jestem przy Tobie. Twoja dobroć, Twoja miłość, Twój anioł istnienia. Tyle się przez wieki między nami wydarzyło, ale ja na Ciebie ciągle czekam, czekam, czekam. Jestem przy Tobie, Twoja nadzieja i siła, Twój anioł mocy. Tyle mieliśmy nieporozumień między sobą, ale wystarczy. Pora się zjednoczyć. Jestem przy Tobie, wizja Twojej przyszłości, Twój anioł jutra. Były mgliste myśli i uczucia, a teraz płynie ich struga czysta, którą kodujesz, w pragnienia zanurzasz. Chcesz mieć pewność, że tak właśnie będzie. Twój anioł ci w tym pomaga.
Tak ciebie kocham, człowieku, za wszystko, że pochylasz głowę, gdy coś uczynisz nie tak, jak trzeba, że żyjesz, że zjadasz kromkę ziemskiego chleba i tego niezwykłego nieba chleba. Kocham ciebie, człowieku, za to, że witasz dzień, że uśmiechasz się do wszystkiego, co ziemia pokazuje, że sercem mówisz dzień dobry tym, którzy w błękicie tkwią już od wieków. Jesteś po prostu dobrem. Kocham ciebie, człowieku, za to, że pytasz, co u przyjaciela słychać, że podlewasz kwiaty, że gładzisz swego psa i kota, że tych przyjaciół nie zjadasz. Kocham ciebie, człowieku, za wolę walki o siebie, bliskich, wasze życie, za ideę wygrania tej przez miłość czynionej walki. Kocham ciebie za odwagę spojrzenia na ciało, na przestrzeń ducha, z którą można mówić. Kocham ciebie za ciekawość świata tego i tamtego, że chcesz poznawać jeden i drugi jednocześnie. Kocham twoją miłość. Przecież aniołem twoim jestem.